Serdecznie witam wszystkie raczki. Dzisiaj w czytaniu na miesiąc luty. Kochani, dziękuję, że jesteście, że lajkujecie i zapraszam do czytań prywatnych. I tak ogólnie, wiecie co, możecie, jeśli byliście w jakiejś relacji takiej bardziej luźnej, to może się okazać, że ta osoba po prostu gdzieś tam odpłynie od Was, tak? No, zawiesi tą znajomość, oddali się gdzieś i będziecie mieli odczucie takiego osamotnienia, takiej biedy uczuciowej. No i trzeba będzie się zastanowić, co z tym dalej robić. Czy warto to kontynuować? No moim zdaniem nie, bo nawet jak są jakieś problemy, a ta osoba chce z Wami być, to po prostu jest, mówi o nich, rozwiązujecie te sprawy razem, ale jeśli się oddala, to znaczy, że Wami manipuluje. Także tutaj ci wszyscy, którzy mieli jakieś takie dziwne relacje, no musicie się zastanowić, czy je po prostu nie pozamykać. Wydatki też Was jakieś czekają, ale to jest tak, tu jest wydatek, tu jest zysk, także może jakaś inwestycja, która w późniejszym czasie przyniesie, będzie z tego po prostu zysk. Możliwość jest podjęcia pracy, która jest bardziej adekwatna zarobkowo, bardziej Wam się będzie podobała. Możecie tu też próbować otwierać coś własnego, bo ku temu macie takie możliwości, tylko się po prostu nie bójcie, idźcie w to, realizujcie ten plan, bo naprawdę się opłaca. Single, no single mogą jeszcze cierpieć jakoś, nie wiem, czy Wy cierpicie po jakimś związku, czy dlatego, że nikogo nie macie, nikt konkretny się nie pojawia i tak trochę odpuszczacie, niby tutaj czekacie na jakieś wiadomości, ale myślę, że już bardziej jesteście w tej energii odpuszczania sobie tego wszystkiego. I dobrze, niech to życie zadecyduje. Jeśli ktoś ma być, to będzie, jeśli nie, no to nie, to trzeba będzie sobie to poukładać samemu, bo nie jest mi w tym życiu źle. I w tym momencie, jak to ja zawsze mówię, jeśli odpuszczasz, jeśli już niczego się nie spodziewasz, no i masz. <laughs> I teraz się ciesz. I teraz sobie zadecyduj, czy ty chcesz zmienić to życie, czy nie. Bo tu już ci się zrobiło dobrze, tu jesteś zadowolona, zadowolony z tego życia samemu ze sobą, a tutaj ci przychodzi, że możesz być w szczęśliwym związku. I to wcale nie jest takie prosta decyzja, jakby się każdemu wydawało, no bo no oczywiście, że chcemy być w związku, no nie, bo jeśli mamy dobrze, no to będziemy się zastanawiać, czy my za dużo nie stracimy. No i właśnie takie dywagacje tutaj Was czekają. Także wybór jest. Myślę, że osoba do związku będzie, pokaże się, będzie możliwość budowania relacji, ale czy Wy chcecie, nie o to chodzi, że on czy ona się Wam nie będzie podobać, tylko o to chodzi, że Wy jesteście tak przyzwyczajeni do tego, że jesteście sami, że nie wiem, czy będziecie chcieli to zmieniać. Związki stałe. Oj, tu się może podziać, dlatego że ja nie wiem, czy jedno z Was nie będzie podejmowało decyzji lub zastanawiało się o tym, czy nie zakończyć tej relacji.
Być może próbowaliście coś zmienić w tych waszych związkach lub wasz partner próbuje, nie jest to tak, jak być powinno i teraz się zostało, nie jest jeszcze zakończenie, ale jest zastanawianie się, podejmowanie decyzji, czy warto te związki ciągnąć dalej, czy one mają sens, bo niby tu uczucia są, ok, jest to przywiązanie, jest rodzina, ale nie jesteście w tym związku szczęśliwi. Praca i finanse. Tutaj coś z przeszłości się pokazuje, dostaniecie no może jakiś spadek, tak, bo ta przeszłość, dom, rodzina lub ktoś Wam podaruje z rodziny jakieś pieniądze. Też jest taka możliwość, że jak coś załatwialiście wcześniej związanego z domu, z finansami, to teraz to właśnie do Was przyjdzie tak nieoczekiwanie. No takie macie czas, że jak już z czegoś tam zrezygnowaliście, powiedzieliście, a dobra jest, ja będę sama, lub dobra jest, ja już dobra, to żyję z tego, co mam, to teraz ten los przyniesie Wam właśnie to, czego już nie oczekujecie, tak z zaskoczenia, taka niespodzianka, taki prezent po prostu od losu. Także tu całkiem fajnie, gorzej wyglądają te związki stałe, bo tu trzeba jednak popracować. No i karta rady Wam o tym mówi, że ważne są decyzje w tym miesiącu, logiczne, przemyślane, nie oparte na chcieństwie lub na takim złudnym myśleniu, a może się uda. No wiecie co, jak coś się nie udawało do tej pory, to się już po prostu nie uda. Aniołeczki, wyrażaj swoją miłość, śmiało wyrażaj swoją miłość, czyli wyrażajcie to, czego chcecie. Jeśli potrzebujecie czegoś w związkach, to po prostu o tym mówcie, bo ta druga osoba za żadną cholerę się nie domyśli, co Wam chodzi po głowie. Więc jak Wy nie mówicie, a oczekujecie, że ten ktoś wpadnie na to, co Wam w tym związku brakuje, no to możecie mieć pretensje tylko do siebie. Więc zanim podejmiecie jakieś kroki, to może porozmawiajcie najpierw i powiedzcie, jak to życie według Was miałoby wyglądać i jakie zmiany miałyby tutaj się zadziać. Pozdrawiam serdecznie.